Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam historię morderstw aż jedenastu kobiet zabitych przez tak zwanego seryjnego mordercę z autostrady w New Bedford. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. New Bedford w stanie Massachusetts w latach osiemdziesiątych nie było dużym miastem. Liczyło niecałe sto tysięcy mieszkańców. Miasteczko zamieszkiwały głównie rodziny klasy robotniczej, z których sporo utrzymywało się dzięki portowi morskiemu. Niestety w tamtym czasie New Bedford zmagało się z dużym problemem z narkotykami, zwłaszcza z kokainą i heroiną, a także z prostytucją. Szczególnie nieciekawą opinię miał Plac World, na którym bez problemu można było zdobyć nielegalne substancje lub zrealizować swoje potrzeby seksualne. Może właśnie z tego powodu, gdy zaczęły ginąć kobiety związane z tym półświatkiem, początkowo nikt tego nawet nie zauważył. Policja zainteresowała się sprawą dopiero po zaginięciu trzydziestosześcioletniej matki dwójki dzieci, Nancy Lee Paiva. Znacznie później okaże się, że Nancy była aż siódmą ofiarą. Nancy jako nastolatka chodziła do szkoły dla sekretarek, ale ją porzuciła. Wyszła za mąż w wieku dziewiętnastu lat, po czym rozwiodła się i w czasie, gdy zaginęła, miała dwie nastoletnie córki. Mimo że sama miała dopiero trzydzieści sześć lat, była już nie tylko matką, ale i babcią. Podobno bardzo wspierała swoje córki, mimo że miała problemy z zażywaniem narkotyków. Nie zajmowała się również prostytucją. Nancy po raz ostatni widziana była, gdy wracała do domu z baru siódmego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, po tym jak pokłóciła się ze swoim chłopakiem, który był znanym policji handlarzem narkotyków. Mężczyzna stosował wobec niej przemoc fizyczną i to właśnie on zgłosił jej zaginięcie, gdy nie miał z nią kontaktu od kilkudziesięciu godzin. Tak samo zresztą jak nie miały z nią kontaktu jej córki. Jasne, że mogła odejść od chłopaka i mogła nie chcieć mieć z nim niczego wspólnego, ale nigdy nie zostawiłaby swoich dzieci. Nagie ciało Nancy zostało znalezione przez dwóch mężczyzn jadących na motocyklach trzy tygodnie po jej zniknięciu, trzydziestego lipca. Leżało na plecach ze stopami skierowanymi w stronę autostrady międzystanowej numer sto dziewięćdziesiąt pięć w kierunku zachodnim w Dartmouth. Uważa się, że przyczyną jej śmierci było uduszenie.
W tamtym czasie śledczy nie byli jednak w stanie stwierdzić, że znalezione zwłoki to Nancy, ponieważ były już w znacznym stanie rozkładu. Ciepłe lato sprawiło, że szczątki wyglądały na porzucone tam jeszcze wiosną, a nie zaledwie trzy tygodnie wcześniej. Zidentyfikowano ją dopiero w grudniu i od razu powiem, że jej chłopak nie był podejrzany o jej zabójstwo. Ciało Nancy odnaleziono trzydziestego lipca, a niecały miesiąc wcześniej, trzeciego lipca, znaleziono inne bezimienne zwłoki kobiety. W tamtym czasie policjanci mieli więc do rozwiązania dwie sprawy morderstw kobiet, których imion nie znali. Detektyw John Dextrede zaczął analizować zgłoszenia zaginięć kobiet z miasta i jako pierwszy zasygnalizował, że jest więcej kobiet, które zniknęły w podobnych okolicznościach. Domyślił się, że odpowiedzialny jest za to seryjny morderca i przekonał przełożonych do zwołania grupy zadaniowej we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Prawdopodobnie pierwszą zaginioną kobietą była Robin Rhodes, dwudziestodziewięcioletnia mieszkanka New Bedford, której zaginięcie zgłosiła jej matka dwudziestego ósmego lipca, mimo że nie widziano jej od wiosny, od marca albo kwietnia. Miała małe dziecko i była uzależniona od heroiny oraz kokainy. Często widywano ją na placu Weld, gdzie kupowała narkotyki. Nigdy nie zajmowała się jednak prostytucją, chociaż znała wiele kobiet trudniących się nią, w tym kilka, które również zaginęły. Ciało Robin zostało znalezione rok po jej zaginięciu, dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, przy drodze numer sto czterdzieści w Freetown. Kolejną ofiarą była dwudziestoośmioletnia Rochelle Dopierala, która zaginęła pod koniec kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Co ciekawe, kobieta była współlokatorką Nancy Paiva i po raz ostatni widziano ją żywą z chłopakiem Nancy. Jej ciało zostało znalezione dziesiątego grudnia przez ludzi jadących kładami w żwirowni przy Red Road, około dwóch mil od autostrady stanowej sto dziewięćdziesiąt pięć. Była częściowo ubrana i została śmiertelnie pobita. Morderstwo Rochelle było o tyle wyjątkowe, że w jej sprawie aresztowano Kennetha Ponti, z którym się spotykała, ale ostatecznie zarzuty zostały oddalone z powodu braku dowodów. Był to jedyny przypadek postawienia zarzutów w tej sprawie. Dodatkowo Rochelle zeznawała przeciwko innemu mężczyźnie, który ją zgwałcił, ale ten mężczyzna nie był podejrzany w sprawie jej morderstwa. O Kennethie Ponti opowiem wam więcej w dalszej części. Następnie w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku zaginęła dwudziestopięcioletnia Debra Lynn McConnell, która zostawiła po sobie córkę. Po raz ostatni widziano ją na pogrzebie jej własnej matki na miejscowym cmentarzu. Jej ciało odnaleziono pierwszego grudnia przy trasie sto czterdzieści w kierunku północnym we Freetown. Znaleziono ją nagą, ze stanikiem owiniętym wokół szyi.
Następnie zaginęła dwudziestodziewięcioletnia Debra Medeiros, która mieszkała z matką w Fall River. Debra od dawna miała problemy z narkotykami, ale nie była karana za prostytucję. Jej zaginięcie zgłoszono dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. To właśnie jej ciało znaleziono trzeciego lipca przez kobietę, która poszła załatwić potrzeby do lasu na poboczu drogi międzystanowej numer sto czterdzieści we Freetown. Jej szczątki uległy znacznemu rozkładowi, a ciało ułożono na plecach, ze stopami skierowanymi w stronę autostrady. Przyczyną śmierci było uduszenie. Miała owinięty wokół szyi stanik i znaleziono ją tylko częściowo ubraną. Została zidentyfikowana dopiero w grudniu. Po jej śmierci jej matka zajęła się pomocą osobom z problemem z uzależnieniem od narkotyków i alkoholu. Kolejną prawdopodobną ofiarą była dziewiętnastoletnia Christina Monteiro, którą po raz ostatni widziano w maju w New Bedford. Mimo młodego wieku Christina miała już dziecko i niestety również problem z zażywaniem narkotyków. Mimo że uważa się, że Christina była ofiarą mordercy z autostrady w New Bedford, jej ciała nigdy nie odnaleziono. Kiedy ostatni raz ją widziano, miała na sobie koszulkę, niebieskie dżinsy i tenisówki. Drugą kobietą, której ciała nigdy nie udało się odnaleźć, była trzydziestoczteroletnia Merlin Cardoza Roberts, którą po raz ostatni widziano w New Bedford w kwietniu lub czerwcu, w zależności oczywiście od źródeł, a jej ciała nigdy nie odnaleziono. Merlin była sąsiadką Christiny Monteiro. Następnie zaginęła trzydziestopięcioletnia Debra Greenlaw de Mayo, matka trójki dzieci, piętnastoletniej dziewczynki oraz ośmio- i trzyletniego chłopca. Już jako nastolatka Debra zmagała się z problemem z narkotykami, mimo że, jak wspominał jej brat, była dobrą osobą. W pewnym momencie chyba udawało jej się jakoś panować nad nałogiem i na zdjęciach ślubnych widzimy piękną, zadowoloną z życia blondynkę w białym welonie. Później jednak narkotyki zniszczyły jej życie. Tuż przed swoim zaginięciem przebywała w więzieniu, ponieważ osiemnastego czerwca została skazana za prostytucję. Wyszła w ramach programu Pracy dla więźniów i po raz ostatni widziano ją w New Bedford jedenastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Jej ciało znaleziono ósmego listopada przy rampie prowadzącej na wschód Red Road przy autostradzie międzystanowej sto dziewięćdziesiąt pięć. Jej nagie zwłoki leżały na obszarze porośniętym drzewami, a jej ubrania były porozrzucane na gałęziach. Znaleziono przy niej również rzeczy Nancy Paiva.
Ciało było w tak znacznym stanie rozkładu, że została zidentyfikowana na podstawie dokumentacji dentystycznej. Z akt kryminalistycznych wynika, że zmarła we wrześniu, co sugeruje, że zanim została odkryta, przebywała na autostradzie międzystanowej przez dwa miesiące. Pamiętajmy jednak, że w przypadku na przykład Nancy kobieta zaginęła trzy tygodnie przed tym, jak znaleziono jej ciało, a śledczym wydawało się, że musiało tam leżeć od miesięcy. Kolejną ofiarą była Mary Rose Santos, dwudziestosześcioletnia matka dwójki dzieci, którą szesnastego lipca mąż podwiózł w pobliże dworca autobusowego w centrum miasta i którą po raz ostatni widziano, gdy tańczyła w barze pięć godzin później. Jej mąż nie miał pojęcia, że Mary Rose pracowała na ulicy, aby pomóc w płaceniu rachunków, a także, że zmagała się z problemem z uzależnieniem od narkotyków. Jej nagie ciało znaleziono trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przy drodze osiemdziesiąt osiem w Westport. Znaleźli je dwaj chłopcy. Leżała przy niej butelka piwa. Mary Rose znała Nancy Paiva i Dawn Mendez, o której opowiem wam za chwilę. Kenneth Ponte reprezentował ją również w sprawie cywilnej, a po jej zniknięciu pomagał jej mężowi w robieniu ulotek. dwudziestoczteroletnia Sandra Botelho była matką dwóch synów w wieku czterech i sześciu lat. Niestety ona również była uzależniona od zażywania kokainy, a także trudniła się prostytucją. Wyszła ze swojego mieszkania jedenastego sierpnia o godzinie dwudziestej trzeciej i nigdy więcej jej nie widziano. Jej ciało zostało znalezione dwudziestego czwartego kwietnia na autostradzie międzystanowej sto dziewięćdziesiąt pięć w Marion. Była naga i leżała w pozycji embrionalnej. Ostatnią ofiarą, którą przypisuje się mordercy z autostrady w New Bedford, była dwudziestopięcioletnia Dawn Mendez, która zaginęła czwartego września, gdy szła ze swojego mieszkania na chrzest członka swojej rodziny. Dawn miała aż dziewiątkę rodzeństwa i była także matką pięcioletniego chłopca. Miała historię prostytucji i zażywania narkotyków. Dawn Mendez została odnaleziona dwudziestego dziewiątego listopada przez psa poszukiwawczego na rampie Red Road w kierunku zachodnim przy autostradzie międzystanowej sto dziewięćdziesiąt pięć. Zidentyfikowano ją na podstawie odcisków palców w kartotekach policyjnych i dokumentacji dentystycznej. Jej ciało było w tak zaawansowanym stadium rozkładu, że został z niego głównie szkielet, ale udało się uzyskać odcisk palca, który pozwolił na jej identyfikację.
Jak już mówiłam, śledczy zaczęli prowadzić śledztwo dopiero po zaginięciu siódmej kobiety, uważanej za ofiarę seryjnego mordercy. Śledczy wgłębili się w życie ofiar, próbując znaleźć jakieś powiązania między nimi. Ustalili, że zaginione i zamordowane kobiety miały historię zażywania narkotyków i chodzenia do miejskich barów, w których je sprzedawano. Ale nie wszystkie ofiary pracowały na ulicy. Zdecydowanie można jednak powiedzieć, że prowadziły tak zwany ryzykowny tryb życia. W każdym razie śledczych ograniczał brak technologii i dowodów. Testy D N A były jeszcze w powijakach. Telefony komórkowe w zasadzie nie istniały. A nawet nagrania z kamer monitoringu były rzadkością. Pamiętajmy, że był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Niby nie tak dawno temu, ale możliwości, jakie wtedy mieli policjanci, a te, które mają obecnie, są jak niebo i ziemia. Nawet identyfikacja niektórych ciał zajmowała całe miesiące, ponieważ po prostu brakowało odpowiedniej technologii. Nie było jeszcze powszechnego elektronicznego dostępu do zapisów odcisków palców. Skomputeryzowany automatyczny system identyfikacji odcisków palców wprowadzono zaledwie dwa lata wcześniej w Massachusetts i tylko mała część lokalnych wydziałów w całym stanie wprowadzała do niego nowe odciski palców. Proces ten był dość pracochłonny. Sprawa została ostatecznie zamknięta, choć do dzisiaj nie wiadomo, kim był morderca. W ciągu kilku miesięcy zabił aż jedenaście kobiet, aż w pewnym momencie po prostu przestał mordować. Nie wiadomo dlaczego. Wytypowano jednak kilku podejrzanych, o których wam teraz opowiem. Pierwszym z nich był wspomniany przeze mnie już wcześniej Kenneth Ponte, który był prawnikiem i miał powiązania z wieloma z ofiar. Reprezentował Mary Rose Santos w sprawie cywilnej i pomagał jej mężowi w robieniu ulotek po jej zaginięciu. Pracował też dla Nancy Paiva w sprawie upadłościowej i oprócz tego Nancy pracowała kiedyś w należącej do niego pobliskiej wypożyczalni kaset wideo. Widziano, jak Dawn Mendez wali do jego drzwi w domu, w którym przebywał z Rochelle Dopierala. Robin Rhodes powiedziała kiedyś swojej siostrze, że spotyka się z prawnikiem i okazało się oczywiście, że był nim Kenneth. Mówiąc, że Kenneth był adwokatem, wyobrażaliście go sobie pewnie w drogim garniturze i ładnym biurze. Wykształcony, elokwentny i zamożny. Mężczyzna był jednak dość ekscentryczny. Potem jak uporał się ze swoim uzależnieniem od narkotyków, poszedł do szkoły prawniczej i zarabiał na życie, prowadząc sprawy cywilne i karne niższego szczebla. Chodził w wymiętych garniturach i nadużywał kokainy. Określono go również jako trochę dziwnego. Chociaż patrząc na to, co robił, zapraszając do swojego domu dziewczyny pracujące na ulicach, mi osobiście trudno powiedzieć, że był tylko trochę dziwny czy ekscentryczny.
Znalazłam taki cytat na temat jego zachowania. Dziewczyny na ulicach opowiadały historię o jego paranoi, o tym, jak przyprowadzał je do swojego domu, ryglował drzwi i nie pozwalał wyjść. Nie wydawał im się brutalny, po prostu naprawdę dziwny. Ale to nie powstrzymywało dziewcząt od pójścia z nim i żadna z nich nie rozważała wniesienia jakichkolwiek zarzutów. Przecież dał im kokę i nie wydawał się zainteresowany seksem. Jedna z zaproszonych przez niego kobiet twierdziła również, że Kenneth oglądał przy niej film pornograficzny, na którym duszona kobieta wyglądała na martwą. Mężczyzna przeniósł się na Florydę w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, więc właściwie w momencie, gdy kobiety z New Bedford przestały znikać. Zaprzeczył jednak jakiemukolwiek udziałowi w zabójstwach, ale ostatecznie siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku został oskarżony o zamordowanie Rochelle Dopierala, mimo że nie było wystarczających dowodów, aby go skazać. Nie było niczego, co łączyłoby Kennetha bezpośrednio z którymkolwiek z zabójstw. Ostatecznie zarzut został wycofany rok później. W dwa tysiące dziesiątym roku Kenneth Ponte został znaleziony martwy, leżący na dwóch ułożonych na sobie materacach w jego cuchnącym domu w New Bedford. Miał sześćdziesiąt lat. Kenneth nie był jednak jedynym podejrzanym. Podejrzewano również Toniego de Grazia. Dziewczyny pracujące na ulicy opowiadały o mężczyźnie, którego się bały, ponieważ gwałcił je i dusił. Można było go rozpoznać po charakterystycznym, spłaszczonym nosie i dziewczyny wiedziały, aby trzymać się od niego z daleka. Mimo tego, co o nim opowiadano, Tony był podobno głęboko religijny, regularnie modlił się w kościele i uczęszczał na msze. Kiedy w końcu policja przesłuchała go, przyznał się, że w przeszłości dusił dziewczyny, ale zaprzeczył, że kiedykolwiek kogoś zabił. Przeszukano jego dom, zebrano potencjalne dowody i kazano mu stawić się na badaniu wariografem, jednak nigdy tego nie zrobił. Miesiąc później Margaret Medeiros, pracownica seksualna, zeznała, że mężczyzna imieniem Tony podniósł ją i rzucił, gdy poprosiła o pieniądze z góry. Powiedziała, po prostu rzucił się na moje gardło i próbował, wiesz, skręcić mi kark. Powiedział, że zamierza ze mną zrobić to, co zrobił z innymi sukami. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Tonemu postawiono cztery zarzuty gwałtu, napaści seksualnej i pobicia oraz jeden napaści z zamiarem zgwałcenia.
Został jednak ostatecznie zwolniony za kaucją i wydaje się, że próbował naprawić swoje życie. Założył firmę kamieniarską, przeszedł operację nosa i tymczasowo zamieszkał na plebanii swojego kościoła. Jednak niecały rok po jego wyjściu za kaucją oskarżono go o atak na prostytutkę, którą rzekomo próbował udusić w swoim samochodzie. Popełnił samobójstwo w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Kolejnym podejrzanym był Daniel Towers, który sam przyznał się do bycia mordercą z autostrady w New Bedford. Daniel przebywał w więzieniu za zamordowanie własnej matki i wysłał list z pogróżkami do jednego z pracowników więzienia, pośrednio przyznając się w nim do odpowiedzialności za zabójstwo na autostradzie. Nigdy nie udało się jednak udowodnić, że to właśnie on zabił jedenaście kobiet, o których opowiadałam. Istnieje również teoria, że za morderstwa odpowiada tak zwany rozpruwacz z Lizbony. W tamtym czasie jedna trzecia mieszkańców New Bedford była pochodzenia portugalskiego. Stąd teoria, że rozpruwacz mógł przyjechać na przykład do rodziny na kilka miesięcy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym i zabić jedenaście kobiet, po czym po prostu wrócił do Lizbony. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy w Lizbonie trzy prostytutki zostały zabite i wypatroszone przy użyciu narzędzia innego niż nóż, a dwie inne pracownice seksualne zostały zastrzelone. W marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku dwóch detektywów z portugalskiej policji przybyło nawet do New Bedford, aby zebrać informacje na temat zabójstw na autostradzie, podczas gdy dwóch agentów F B I udało się do Lizbony. Morderstwa w Lizbonie powiązano także z czterema podobnymi zabójstwami, które miały miejsce w Belgii, Holandii, Danii i Czechach w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem. Więc wysnuto teorię, że rozpruwacz z Lizbony był kierowcą ciężarówki jeżdżącym w trasy po Europie. Podobnie jednak jak w przypadku mordercy z New Bedford, nigdy nie udało się ustalić jego tożsamości. Co dość ciekawe, w dwa tysiące jedenastym roku dwudziestojednoletni Joel zgłosił się do udziału w portugalskiej edycji reality show, w którym uczestnicy próbują odgadnąć cudze sekrety, ukrywając własne. Sekretem Joela było to, że jego ojciec, José Pedro Guedes, był rozpruwaczem z Lizbony. Guedes został aresztowany i przyznał się do trzech zabójstw, ale nie mógł stanąć przed sądem, ponieważ w Portugalii morderstwa przedawniają się już po piętnastu latach. Nie wiadomo jednak, czy mężczyzna kiedykolwiek przebywał w Stanach Zjednoczonych. I to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Jasne, że można powiedzieć, że zamordowane kobiety prowadziły ryzykowny tryb życia, zażywały narkotyki i niektóre z nich trudniły się prostytucją.
Pamiętajmy jednak, że wciąż były czyimiś córkami, siostrami i przyjaciółkami. Zostawiły po sobie łącznie piętnaścioro dzieci. Piętnaścioro dzieci, którym odebrano matkę i które musiały iść przez życie bez nich. Nie wiadomo, kto był mordercą i dlaczego tak nagle, jak zaczął mordować, przestał to robić. Czy trafił do więzienia, zmarł, czy przeprowadził się gdzieś, gdzie dalej zabijał. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tej sprawie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. A tymczasem trzymajcie się bezpiecznie i do usłyszenia już niedługo.